Martyna Wojciechowska i Przemysław Kossakowski byli uznawani za jedną z najbardziej inspirujących par w polskim świecie mediów. Ich wspólna pasja do podróży, przygód i ekstremalnych wyzwań zdawała się tworzyć niemalże idealny związek, który był podziwiany zarówno przez fanów, jak i kolegów z branży. Razem tworzyli projekty telewizyjne, co jeszcze bardziej zacieśniało ich więź i pozwalało lepiej zrozumieć dynamikę życia w blasku reflektorów. Gdy po latach związku postanowili wziąć ślub, wydarzenie to zostało przyjęte z entuzjazmem przez ich wielbicieli, którzy uważali, że to idealny krok dla pary, która zdawała się być stworzona dla siebie. Kosa, jak mówili o Przemysławie, zyskał również szczególną sympatię dzięki swojej relacji z córką Martyny, co dodatkowo wzmacniało obraz szczęśliwej rodziny. Jednak życie pisze najbardziej zaskakujące scenariusze. Mimo iż ich miłość wydawała się być przypieczętowana małżeństwem, niewiele osób mogło przewidzieć, jakie wydarzenia rozegrają się tuż po ślubie. Zaledwie trzy miesiące później Przemysław Kossakowski niespodziewanie zniknął, co było równie szokujące dla bliskich, jak i dla ogółu społeczeństwa. Wyprowadził się z ich wspólnego domu, nie pozostawiając żadnych śladów ani wyjaśnień. Martyna Wojciechowska w oficjalnym oświadczeniu zamieszczonym na Instagramie otwarcie przyznała, że decyzja jej męża głęboko nią wstrząsnęła. Po trzech latach związku i zaledwie trzech miesiącach po ślubie, moje małżeństwo niespodziewanie się zakończyło. Ta nagła zmiana była dla mnie wielkim zaskoczeniem, gdyż wartości takie jak odpowiedzialność, zobowiązanie i dotrzymanie słowa zawsze były dla mnie najważniejsze. Decyzja o ślubie była przemyślana i traktowałam ją z dużą powagą, wyznała Martyna, dodając, że długo nie mogła powrócić do tego trudnego tematu. Rozwód odbył się daleko od oczu mediów, a Przemysław Kossakowski, stając się obiektem krytyki, zdecydował się na zawieszenie swojej medialnej aktywności. Wycofał się do samotni w lesie, gdzie, jak donoszono, zaczął nowe życie. Chociaż pojawiły się plotki o nowej miłości Przemka, sam zainteresowany nie potwierdził tych spekulacji. Przez długi czas byli małżonkowie nie ujawniali przyczyn swojego rozstania. Dopiero rok po oficjalnym rozwiązaniu małżeństwa Martyna postanowiła podzielić się swoimi uczuciami, żartując przy tym z byłego męża podczas swojego wystąpienia na Poland Rock Festival. Byłam żoną przez trzy miesiące, więc mogę powiedzieć, że prawie się to nie liczy. Nawet małżeństwo mi nie wyszło, wyznała z goryczą, co spotkało się z reakcją publiczności zgromadzonej na festiwalu.